To już trzeci short z serii sześciu fundamentalnych relacji, jakie towarzyszą nam przez całe nasze życie, a większość ludzi je zaniedbuje. To zaniedbanie bezpośrednio wpływa na długość i jakość naszego życia. Tym razem porozmawiamy o naszej relacji z nawadnianiem. Nawadnianie to znacznie więcej niż tylko gaszenie pragnienia. Dzięki odpowiedniemu nawadnianiu poprawisz koncentrację i jasność umysłu. Wspierasz serce i nerki, zapewniasz lepsze trawienie, odżywiasz skórę i spowalniasz proces starzenia. Utrzymujesz energię na stabilnym poziomie przez cały dzień. Jak sprawdzić, czy jesteś dobrze nawodniony? Zerknij na kolor swojego moczu. Jeśli jest ciemny, najprawdopodobniej pijesz za mało wody. Jeśli jest bardzo jasny i klarowny, to też nie jest dobrze. Częste sikanie wypłukuje minerały i witaminy, które są nam potrzebne. Najlepszy kolor to? Zgadłeś, słomkowy. To znak, że Twoje ciało jest w równowadze. Chcę się z Tobą podzielić moją poranną rutyną, którą robię zaraz po przebudzeniu. Wypijam szklankę wody o temperaturze około czterdziestu stopni, dodaję do niej około dwóch gramów soli kłodawskiej albo himalajskiej i dwie łyżki stołowe octu jabłkowego nierafinowanego bio, takiego z naturalnym osadem. Zaraz po niej wypijam kolejną szklankę czystej wody, żeby opłukać zęby, bo dbam o szkliwo. Zęby myję po trzydziestu minutach nie dlatego, że tak chcę, tylko dlatego, że bezpośrednio po posiłku w jamie ustnej panuje kwaśne środowisko spowodowane obecnością kwasów pozostałych podczas trawienia pokarmu. Te kwasy powodują czasową demineralizację szkliwa, czyli jego osłabienie i podatność na uszkodzenia mechaniczne. Co mi to daje? Dbam o mikrobiom, pobudzam perystaltykę jelit, nawadniam i nawilżam jelita, żeby się oczyścić. Zaczynam dzień od zrobienia czegoś dobrego dla siebie. To nie zajmuje wiele czasu, a poprawia mój nastrój na resztę dnia. Mam czterdzieści pięć lat i dzięki dbaniu o prawidłowe nawadnianie mam ciało młodego, zdrowego człowieka. To jest możliwe i Ty też możesz to osiągnąć. Zadbaj o relację z nawadnianiem. To jeden z najprostszych sposobów na zdrowie, energię i dobre samopoczucie. Zasubskrybuj kanał Nienormalna Para i czekaj na kolejne trzy shorty o fundamentalnym znaczeniu dla naszego zdrowia i długości życia. W pierwszym mówiłem o relacji z oddychaniem, w drugim o relacji z odżywianiem, teraz było nawadnianie. Kolejne trzy są tak samo istotne. Dziękuję i do zobaczenia.